To to jest rozwiązanie zagadki pod tytułem co robić, by uniknąć endoprotezy. Jeżeli zadbamy o balans napięciowy i staw biodrowy będzie przez nas zarządzany w sposób prawidłowy, to nie będzie dochodzić do zużywania się w danym obszarze, intensywniejszego zużywania się powierzchni stawowej na wysokości stawu biodrowego. To samo widzimy na wysokości stawu kolanowego. Jeżeli moje kolano wpada w koślawość, to już szpara stawu kolanowego nie wygląda w taki sposób, że pomiędzy kłykciem przyśrodkowym a bocznym jest taka sama przestrzeń. Jeżeli kolano wpada w koślawość, to powierzchnia boczna, czyli kłykieć boczny kości udowej i piszczelowej, są w bliższym kontakcie. Dochodzi do intensywniejszego zużywania się tych powierzchni stawowych. No ale znowuż to nie wina stawu, on został tak ustawiony. A więc w pierwszej kolejności, podsumowując, kochani, ten odcinek, chód, abyście zwrócili uwagę, czy ja jestem wyprostowany, czy może nie jestem za bardzo pochylony w trakcie chodu, czy może nie mam skręconej miednicy w taki sposób, że jedna z moich nóg ucieka na zewnątrz, czy nie mam ustawionego biodra w shifcie, może jest funkcjonalne skrócenie kończyny dolnej. Na to warto, na to trzeba zwrócić uwagę, by staw biodrowy był jak najdłużej w jak najlepszej kondycji.